Pff. Chodź tu sam, chodź tu sam. Chodź tu sam. Uch, druga armia spora idzie. Ją trzeba będzie tam pozaprzątać. Wykryto monomi i rosnące niepokoje. Najazd wroga. Oh yeah. O, jak, jacyś tam wędrowni wyrobnicy będą. Zaraz się dowiemy, o co chodzi, bo tego nigdy nie widziałem. Panie, coraz liczniejsza grupa wyrobników z sąsiednich prowincji pragnie osiedlić się na twoich ziemiach, by uciec przed ciemiężącymi ich panami. Pierwsza opcja, powitaj ich. Przyda nam się dodatkowa siła robocza, pozwól im się osiedlić. To pewnie będzie miało taki minus, że ja nie będę... Znaczy ci, co są obecnie wyrobnikami, będą mieli nową konkurencję i nie będą zadowoleni. Druga opcja. Niezadowoleni chłopi z obcych ziem do niczego nam się nie przydadzą. Zaspokajanie potrzeb naszej ludności jest ostatecznie, jest dostatecznie dużym obciążeniem. Odesłać ich. Ech, powitam ich. Dobra. Wielki save. Jesień. Zbliża się nieubłaganie koniec.
はい、殿。
Co mogę tobą, tobą zrobić?
何か。
Nic ciekawego.
ご命令 をお待ち申し上げます。
A tobą? <laughs> Coś bardzo ciekawego.
殿の何をいけ。
O, fe.
拙者にご命令を。
Mm. Przekupić mógłbym.
殿、ご用でござい ます。
Z dużym zyskiem.
して拙者のお役目は。
Tak zrobię.
人の心もやられた。
E, ale nie tym razem.
何をお 望みでしょ
To co możemy tutaj klepnąć w takim razie? Muszę poczekać na to. Dobra, w tym czasie mogę tutaj ogarnąć ten dochód.
お命じください。
Ilu muszę tutaj mieć ludzi? Dwie jednostki. Tylko. Jedną w sumie, patrząc z perspektywy czasu.
殿の命ずるままに
Nie, muszę mieć dwie, ponieważ inaczej mi zrobią bunt po prostu. Bez pytania.
進みまする。
Okej. Co jest? No, już jest aktualizowane. Minus dwa.
Huh. Muszę zwerbować tutaj dwóch. O, jacyś fajni, tani dosyć, świta z naginatami. Jak tanio tutaj. A, to dlatego, że mam nadal to. Obfite zapasy. Okej, co tutaj się dzieje? Nic i dobrze. Tutaj? Też dobrze. I tu dwa dziewięćset zarabiamy.
殿、
I mi to się podoba.
私 はどういたしましょう。
Tak jest.
殿、
I co ja tutaj mogę robić nim? Sabotować armię? Nie.
殿、お呼 びでし
Nie będę tak cennych zasobów jak Monomi tam marnował.
ょう。仰 せの通り。
Ty, chodź szybciej.
殿、何かお役に立てること。
Dobra, co możemy zrobić na pierwszym miejscu? A, Monomi nie zrobi nic oprócz... A, to nie ma sensu, tam są buntownicy.
仰せの通
On też nie robi nic. W zasadzie mogę zaryzykować i olać ich.
お命じください。
Mogę, ale nie chcę. Jak zrobić tak, żeby
次はいかがいたしましょう。お命じください。
ich rozwalić bez pardonu? Ho, chyba to starczy.
えぞ戦。
Naszych dwóch versus trzy. Sporo zwykłych strzelających i tyle. U nas sporo super strzelających. Rozgrywamy to. Okej, sucho. Ach, lecimy. O, nareszcie z dobrego miejsca będą nasi przybywali. Okej, na początek rozstawię łuczników wszystkich. Na razie ich nie przydzielam do grupy. Rozstawię ich tutaj na górze, żeby mi przypadkiem nie chcieli zacząć szarżować wrogowie. Żeby poczuli, że to jest zły pomysł. Rozstawcie się jakoś sensownie, a nie na dole. Okej, generalikowie. To generalicja już do grupy numer pięć idzie. Jako jedyna. Rozpoczyna. I okej, tych typków. Ja tutaj naprzód. Gdzie oni są? Tam.
O, jeszcze wrogowie tutaj. Łucznicy poborowi. Heh, z nimi to nie będzie problemu. O, wyślę jedną jednostkę takich poborowych z naginatami. Niech rozwalą tych. Okej. Przybywają, przybywają. Do piąteczki tych. Tutaj. Maksymalnie wykoksowani będą w jedynce. I tak. Bez biegów, proszę. Ci gorsi. Proszę tutaj za nimi. To będzie dwójeczka. Tutaj oprócz tych, którzy tutaj biegną, zrobię mm, może dwie grupy. Najpierw do pierwszej dołączę wszystkich. Czyli do trójeczki i zaraz się okaże, których gdzie. Gdzie wy jesteście. Generale, proszę tutaj. Jeszcze to! <laughs> Ja, czemu to jest tutaj? Wystaje za ekran. Przegrywa minimalnie, nie wierzę. Walczcie do końca. Może pomogę po prostu konnym. Najadę tam. I okej. Wygląda na to, że sytuacja będzie bardzo fajna, ponieważ my będziemy nacierali, a my mamy mnóstwo zajebiście strzelających. E, moja jednostka przegrywa. Ale oni są zdruzgotani, więc nie ma problemu. A to dlatego tylko, że zaczęli strzelać do nich nasi. <laughs> Biegnijcie sobie. Dobra, do trójeczki was. O, nareszcie się zrobiło coś sensownego. I teraz jakoś tak rozdzielę. No, w miarę. Czwórki. Okej, to wszystko wygląda bardzo biednie. No to, to wygląda biednie. Dobra, co ja z tym zrobię? Nic nie zrobię. Okej, przyspieszę teraz. I zdaje mi się, że stąd jakoś zaatakuję. Że troszeczkę będą kryci moi strzelający. Później. Będę podchodził tędy. Okej, jesteście na miejscu praktycznie. Biegiem, biegiem, biegiem. Więc każę wam teraz iść w inne miejsce. O tutaj. Gorsi strzelający. Będziecie od razu tu.
Trójeczka, trójeczka. Hmm. Od razu was wystawię tak. Ale odwrotnie. Dobra, jakoś was potem ogarnę. Bez biegów. Dobra. A panowie generałowie będą sobie stali tutaj. O. No jakoś tak. Albo jednego wezmę tu, drugiego tu. No, żeby tak mniej więcej rozdystrybuowani byli. I teraz przyspieszymy. Dobra, czy nie ma tutaj jakiejś zasadzki? Nie ma. Tamci wrogowie leżą. Ślady bitwy są. Bardzo krwawe. Lecimy tutaj na resztę. Jakoś tak się przemieśćcie. Ty jesteś dobrze. Mniej więcej. Ty tu. Jedynka. Jedynka. Hmm, hmm. Zapraszam tutaj. Zróbcie mi zajebiście długą linię. Pięknie. Wy. Tak, staniecie za nimi. Tutaj pozostała dwójka. Wy jakoś tak bardziej. Czy może tutaj z boku? Albo o tak. Takie coś z wami zrobię. Czwóreczka. Jedziecie tak. I tu dwie jednostki będą wystawać. I tak ma być. Wy. Wy w zasadzie... O jakoś tak stańcie. Będziecie strzelali, jak już ktoś będzie... Albo, albo, albo. Tylko bez biegów. Co wy robicie? Co wy robicie? To stańcie za nimi. Tutaj dwie jednostki? Tak. O jedną za dużo. Okej, trójeczka, trójeczka, trójeczka. Bez biegania proszę. Nie męczyć się. Jak jest? Lekko krzywo. Tak wezmę.
Dobra. Generalnie... O, mam jeszcze lepszy pomysł. Wepchnę ich bardziej tu w środek. A tutaj też... Nie! Nie! Trójka! Chodź tu! Chodź tu! Dwójka. Chodź tu bardziej. O tak. O tak. Te dwie wasze jednostki tutaj puszczę. O. Te dwie. O tak. I wyglądacie bardzo ładnie. Naprawdę mi się podobacie. Okej. To jeszcze będzie do przodu? To? Nie. Ta nie. Dobra. Napieramy. Ty. Tu? W lasku. Ty. Na górce. Jakoś krzywo, ale niech będzie. Nie uciekają. O, ktoś już jest. W zasięgu wspaniale. Naciskam jedynkę i patrzę, że mam źle zaznaczone. Oczywiście. Dobra, jak będziecie? Bardzo dobrze, akurat tak pod górką, że jeszcze nie mają przewagi, że z górki atakują. Okej, wszyscy. Strzały ogniste. Wystrzelacie, wystrzelacie, wy nie strzelacie. To strzelajcie. Dwie jednostki tutaj jeszcze. Dobra, dobra. Wygląda sensownie. Wy będziecie się cofali. Podczas tego te trzy jednostki będą tu nacierały lekko. Dobra. Oh yeah. Wy też płonące. Wy, oprócz was dwóch. Gwiżdżące. Ktoś tu szarżuje, słyszę? Tak. Zabieram swoich. Tych też. Ach, dwójka. Tyłu, tak. Nie widzę, gdzie wyjdziecie. Oh, Trójka, trójka. Chodź raczej na tych. Wy na tych. I tutaj. Wy na tych. Wy na tych. Jeszcze wy na tych. I jest całkiem fajnie. Co wy robicie? Uuu. Ci obiegają dookoła. Może być problem. Jeszcze jedna tutaj jednostka została. Eee... O. To wy na tych. Dobra. Wy. Fire at will. Jeszcze ktoś ma gwiżdżące. Ten i ten. Oh yeah. Oho, ho. Te, ta jedna jednostka może będzie strzelać tam. Albo. Heh, tyle. Skupimy się bardziej. Czemu ty nie masz pola do strzału? Gdzie ty jesteś? Strzelaj w innych. Może niektórzy nie mają. A nie, oni się jakoś tak skupili dziwnie. Biegiem, biegiem.
My lord! A glorious victory will soon be yours!
Na tych. Na tych. Na tych. Na tych. Oh yeah, koniec, tak? Dokładnie. Kolejna masakryczna wygrana. Zdecydowane zwycięstwo. trzysta! <laughs> A zabito cztery razy tyle.
それはできませぬ。
Oh yeah.
我らの命にかけて。ご用ですか。
To będzie twoja misja, rozwalić tych. A już pojedziemy ich auto.
殿、無理にございます。
I już napieram dalej.
それはできません。
Buntownicy nam nie będą przeszkadzali.
進みまする。
はて、いかように悟りを。
Moment, to jest początek tury.
いかように悟りを。
Praktycznie. Ale teraz też zrobię duży save, bo to jest duża wygrana. I napieram tymi do przodu.
殿、速や かに。
To to będzie bez problemu do przejęcia.
拙者にご命令を。
A tutaj?
殿、速やかに。
Yamato, Yamato. Jak tam u was?
上様、まだ任務の途中です。
Minamoto spada. Oh yeah.
拙者にご 命 令を。
A jak tutaj było? Teraz jest. Plus osiemnaście, wcześniej było jeszcze więcej, jak było trzech. <laughs>
して拙者のお役目は。
Dobra, lecimy tutaj.
遅れなしに新しいご命令 を待 ちます。
Uuu, jest też taka opcja, przekup armię. Ale niestety tutaj za dużo jest w garnizonie.
はは。
Ile będzie? piętnaście procent praktycznie.
して拙者のお役目は。
Dobra. Teraz ty. Kochana, musisz tutaj się wyczynić.
殿、何か？
Teraz ty się wykażesz najpierw. Tak, dobrze jest. Teraz ty.
何をお望みでしょう。
No, ty już chyba dałaś radę.
残念ながら、私。
Dobra, czemu tutaj porządek jest gorszy? Przewidywalne minus pięć. No cóż, muszę na jedną turę zmniejszyć podatki. pięćdziesiąt dwa procent będziemy mieli w następnej turze wpływów i wtedy będzie ok.
殿のし もべで。
Monomi, ty już nic nie zrobisz, tak?
お命じください。
Niestety.
殿の命ずるままに。
Okej. Generalnie gdzieś tutaj jeszcze palono.
拙者に命令を。
Tu palono. Przystań. Suche pole. Przyda się obydwa zreperować. Gdzie jeszcze ogień płonie? Tu ogień płonie, bo buntownicy są, no cóż, niezbyt w organizacji i nie potrafią naprawiać. A to? Nie, to jest płatnerz. Tak. Okej, to tutaj będzie zreperowane.
して拙者のお役目は。
A ty co zrobisz? <laughs> Możesz tutaj przejąć którąś z jednostek.
何をお望みでしょう？
Kochana, musisz tutaj zaprzątnąć uwagę tej armii. Próbujemy do skutku. A jak ta armia może się poruszać? Nie wiadomo.
私はど ういたしましょ
Wezmę load w takim razie.
いかに お使い 差し上げましょうか。
Coś teraz musimy tutaj wykombinować innego. Może już ruszymy tym dalej?
拙者のお役目は。
Będę tak po jednym ruchu próbował. To od razu do... Do Yamato. Czy do Kyoto? Do Yamato.
拙者が掟だ。
Trzeba zmaksymalizować szanse. A jak zmaksymalizuję szansę, żeby przejąć to pokojowo, zobaczmy ile będzie.
上様、忠 心申し上げます。
Eee, też osiemdziesiąt pięć. To jest jakiś maks chyba, jaki można.
殿、光栄にござりますか。
Poważnie. Będzie osiemdziesiąt pięć. Zobaczmy, loadne. No zobaczmy. No, identycznie. Chociaż ten, ten tutaj wskaźnik, że minus piętnaście zmienił się na minus dwadzieścia pięć. Ale tak samo było.
拙者に ご命令を。
Więc idziemy do Kyoto.
ご命拝受いたしました。
I teraz od razu save'ik i próba.
まだ任務の途中です。
私の力がご
Nie tego. Biegnij, biegnij. Jest!
ここで夜を明かす場所を探
I awansowała. <laughs> Zasłużenie. Świta. Rytualny bęben. Lub niebiańskie kimono. Ucieczka po nieudanej akcji albo zabawianie. No wolę już zabawianie. Zaprzątanie uwagi armii. Tak, tak, tak. Będzie lepsza w tym. Mi to Tito.
はて、かよう に悟り。
Nie, nie, nie. Mi to nie Tito. Mi to bardzo pasuje. To co, rozruchy? Za tysiąc i siedemnaście procent? Albo rozruchy <laughs> też za tysiąc. O, to będzie spora szansa na rozruchy. Dobra. A, nic ciekawego nie mogę zrobić. A tutaj? Mała szansa. Tu? dwadzieścia osiem procent. Yy, myślę, że ten pójdzie na przeszpiegi po prostu tutaj.
は、ただいま。殿、お力をお貸しできます。
Tak. Cóż. Zmniejszę morale?
ずることを唱えるもパナ武器。
Nieudana, ale tam.
殿、
Tymczasem ten pójdzie zmniejszyć morale tej armii. Zindoktrynuj Satsushi. Tak.
御意のままに。
Tak jest.
大なことを、殿。
I ty pójdziesz w tą stronę. Zmniejszysz morale tej armii.
罪深き者が恐れるは死に。
Oh yeah.
ご命令を待ち 申し上げます。
Teraz raz. Nie mogę. Szkoda. Hmm.
かように悟りを。
Zindoktrynuj? Nie, ona się nie rusza, nie ma po co.
直ちに参ります。
Ty, ty, ty. Do Kyoto jak najszybciej. Ekspresem do Kyoto.
殿、速やかに。次なるご命令。
Okej.
私はどういたしまし。
Hmm.
殿。
Termia może się ruszyć i zaatakować mnie razem z tą. Ale cóż, z tym nic nie zrobię na razie. Uuu. Chyba tak muszę zrobić.
殿に従います。
To się rusza?
お命じください。
Nie. Dobra, żeby było wszędzie na plusie. Jest. Okej. W ile tur tam dojdę?
ご命令を。
Trzy tury do Kyoto. I tak muszę zrobić. W tym czasie.
殿、公務にござりますか。
Może jednak to pomoże. Cholera. <laughs> Nie no, zdążę. Wyślę kawałek wojska i tyle.
ご命令を。
Ten też w trzy tury. Wspaniale.
殿。
Dobra. Jeszcze jest szansa. Jest szansa przed nami. Tylko trzeba to dobrze rozegrać.
お使いします。光栄に。
Coś jeszcze Muszę, mogę ruszyć tutaj? Opłaca się ruszyć?
殿のためならば。
W floto. No, dobra, sobie płyniecie. I tak bez sensu zresztą.
はい、殿。何か。
Ty tutaj musisz zostać. Uuu. Odmienne posłuszeństwo zwiększy się. To od razu zrobię tutaj jedną jednostkę. I...
はは。
Dobra. To by było chyba na tyle. Tak.